Czemu żeś mi, moja miła, zawiązała ten świat?
Na wioskach gminy Ujazd trwają prace przy żniwach. Za dnia na polach zbierane są zboża, a pod wieczór tworzona jest korona dożynkowa. Panie chętnie poświęcają swój wolny czas. Niektóre sołectwa tworzą koronę od początku, inne zmieniają zeszłoroczny wieniec.
Stara będzie odświeżona całkowicie. No, jest dużo elementów wyciętych, coś tam w stelażu zostało, ale dorobione jest dużo nowego i będzie znowu jak nowa.
Od poniedziałku zaczęliśmy pleść już tą koronę, a tak naprawdę od początku czerwca trwały przygotowania, zbierania zboża, suszenie, stelaż koron. Moim takim było projektem serce. Serce, żeby oddać te serce właśnie żniwom.
Podstawą solidnej korony jest stelaż. Pan Hubert z Olszowej pomaga paniom już kilkanaście lat.
Niekiedy już korona jest na ukończeniu, już gotowo. Jest gotowo, ale jeszcze przychodzą przeróbki. Przychodzą przeróbki i potem dopiero porobimy. Potem nie idzie przyspawać, nie idzie uciąć, nie idzie, nic nie idzie zrobić wtedy. Jest gotowo, a trzeba przerobić. 60-70 metrów pręta i różnej grubości, przykładowo od fi 12 do fi 6.
W Sieroniowicach korona dożynkowa powstaje od zera.
Korona to jest duży wysiłek i czasami zostawiamy na 2 lata. Jak jest dobra, jak jest fajna, jak nie jest jakaś tam, no, to zostawiamy, nie?
A jaka będzie ta?
A ta będzie piękna. Jest teraz tyle modeli i tyle różnych wzorów, że naprawdę no, cuda ludzie po prostu robią, nie?
Wiele pań korony dożynkowe przygotowuje już od kilkudziesięciu lat. Doświadczeniem dzielą się z młodszymi mieszkankami.
Pierwsze miejsce właściwie w urzędzie gminy. Cały czas nikt nas nie przegórował, a w wojewódzkich co my jechali, byliśmy w czołówce. Pierwsze, drugie, trzecie wyróżnienie i naokoło, i z powrotem. Ani jeden raz my nie przyjechali bez nagrody. To dopiero zachęcało człowieka.
Kiedyś już robiłam koronę, ale to był inny sposób, to było wstążeczką tak przepletane, a teraz tym sposobem pierwszy raz. Teraz pleciemy kolejne ramię korony. Ramię będzie całe z owsa, nie? No to trzeba tak ładnie, równiutko ułożyć i potem dobrze przyciągnąć drucikiem, żeby to się nie rozjechało, nie?
Panie, tworząc korony dożynkowe, na chwilę mogą odejść od prac domowych.
One czekają. Naprawdę nikt tego nie zrobi. <laughs> One se tam stoją.
Poczekają, wrócimy, to zrobimy.
Spotykamy się codziennie po 2 godziny, także bardzo się spieszymy, ale najczęściej właśnie wspominamy te dawne czasy, jak to było kiedyś.
W niektórych sołectwach do prac przy koronach dożynkowych zaangażowanych jest kilkadziesiąt osób, w innych tylko kilka. Wszyscy pracują w pocie czoła, tak by zdążyć do dożynek gminnych, które już 8 września.